Every face and every voice in the cityscape. We rejoice with the rhythm in the rush hour flow.
TikToki, bo młody chłop.
A wiesz, wróci do domu, coś tam na internecie, bo tak jak mówisz, jakieś tam TikToki, to tam, to kurwa to.
Tak, o 4 się położy, a o 7 wstanie do roboty. No, znam te czasy. Powiem ci inaczej. Nasze czasy, no nie wiem, jaki ty jesteś rocznik, ale...
80.
Który?
80.
No to 2 lata jesteśmy starszy.
Siema, siema, witam Was na przepięknym, malowniczym miejscu, czyli Paweł dotarł nad łowisko KORZECZNIK. Tak to się prezentuje łowisko o wschodzie słońca. Przyjechaliśmy wczoraj, ale niestety zmęczeni, skleroza. Mam już pierwszą rybkę, ale ją zobaczycie. Także wszystko będzie jak najbardziej si. Będziecie sobie mogli zobaczyć stanowiska. Uda nam się, myślę, że uda nam się polatać dronem, pokazać wam to z góry. A stanowiska są bardzo fajne, więc myślę, że spoko. Siedzimy na ósemeczce, 4 doby z całą ekipą. Udało się zabrać żonę, Krzysia za nią. Także myślę, że będzie na pewno fajna zabawa. A jak rybki dopiszą, to zobaczycie później. Trzymajcie się, do później, heja. Próbujemy ostatnie.
Uła.
Jest.
No.
Mhm.
Teraz po dupę nic. Z telefonu sobie hol przerzucę. No.
Portret czy coś tam jest jakieś wszystko ustawione.
Jo.
To zdjęcie po prostu.
Masz zdjęcie, masz portret. No wolisz. Chodź, cwaniaczku. Może ty będziesz fajniejszy.
No.
Ładny jest, nie? To mamy kolejnego przystojniaka z korzecznika. 11,5, ale waleczna bestia. Zobaczcie sami. Przepiękny. Przepiękny karpik. Taki przystojniak oczywiście wraca zaraz do wody. Na spokojno. Maluszko. Kolejna ryba na krakena. Dobra, i tak idę zaraz się myć, to chuj tam. Dobra, daj spokój już. No chodź to, grubasku. I kolejny korzecznikowy przystojniak. Dobra, bo zaraz będzie fikał. Wszystko w jednym roczniku, ale ponad dyszki. Chodź, przystojniaczku, ty już idziesz do wody.
Chyba. Ha!
Krzysztof. To jest Krzysztof. Idziemy.
Ale śliska łapa. Za wysoko pozapięte.
O.
No. Wszystko.
On pójdzie zaraz.
A, cwaniaczku, ty budowałeś to.
O. Jest.
A ty oszuście, kurwa, a ty oszuście. <laughs> No patrz, co za oszust mnie chciał zrobić w jajo?
Ja mam tu jakiś zaczep już wszedł.
No tak, bo tu jest, dlatego musisz go, to będziesz czuł, jak będzie wychodził z tych zaczepów, wiesz?
No wychodzi, czuję.
No.
Jak szarpie. Albo nie wyjdzie.
Wyjdzie. Wyjdzie, wyjdzie. Już zaraz będzie wirował. Szatan. Serduszko.
No tego w ogóle nie czuję teraz.
Wyjdzie wszystko spokojnie. No bo teraz jest to, ale tego już wyciągnął? Łapiemy, a on pierdyknie zaraz 20.
Paweł, to jest zaczep, ja ryby nie mam.
Co? Jak ryby nie ma?
No nie mam, to jest zaczep normalnie jakiś. No zobacz.
Nie ma.
No, chyba tak.
Czekaj. O, teraz. Może z bliska to zrobić, jak chcesz. Dziwnie, nie?
A murzasty.
Ale wiesz, Ania pomagała ze wszystkim, to chyba się chowa.
Czekaj, już otwieram. Próbuję sobie tak zrobić, że mi się uda. Aż tak jestem brudny. Już masz powietrze, czekaj, ale ci natlenię troszeczkę. O. Idzie, a może.
Na 100%. Bursztynek, znalazłam go na plaży.
No teraz już nie wyskoczy.
No jak nie? Zobaczy zaraz. Ale silny jebany. Mam nadzieję, że jest dobrze zapięty tylko, nie?
Jo. Walka za murowatym. Pomachał ci. Meine Widzowen? Papa. <laughs>
A odpalił się, bo go dotknąłem podbierakiem, nie?
Tak.
Zapięty w górną barę.
Ładnie. Szedł. No już nie. Już się nie odpali. Już się zmęczył.
Począłeś? No co ty?
<laughs>
Gościu malinowy.
Wyścigowiec.
Jest piękny.
Torpedowiec. Korzecznik, kolejna rybka.
Tak. Wąski, druga rybka.
Wąśku, daj buzi Amurkowi.
I druga. Muszę go przetargać przez te żyłki szybko.
Szybko. Ile? 10 minut od wywiezienia
Kurwa, wlazł w tą żyłkę jebany już widzę.
w twoją?
No, środkową.
A. Ale 10 minut od przewiezienia zestawu, nie?
No, 10 minutków, no. Podnosi żyłkę? Nie. Przeszedł, może górą, co? Przeszedł chyba. Czy no, nie, tu jest. Z tej strony jeszcze chyba. Idzie górą, widzisz?
Aha. Ale jest po lewej stronie.
Tak, tylko chcę go środkiem. O, już idzie po żyłce, widzę.
Opa.
Dawaj telefon.
Jest. Mamy cię. Gnojku małe.
Masz telefon?
Kieszeni, koniec zaraz.
Wiecie, co to będzie?
Amurzasty.
A jak? <laughs>
To się nazywa wędkowanie by Krzysiu. Podbierak w nogach i
A jak?
amurzasty.
Witamy na pokładzie.
I pojechał. A jeszcze
Rębak, dzień Amura.
Żeby ci nie toczyło się tą szparę.
<laughs> Krzysiu zasiadka amurowa. <laughs> Ale korzecznik oddaje, zobacz. 2 dni się nic nie działo. Tak słabieńko, słabieńko, a teraz zobacz. Pyk, pyk.
U Krzysia chyba.
No.
No, to no.
Zajebiście!
<laughs> O, buzi wyprostował chłopak. I fru. Stadem tam wlazły chyba.
Ale wagowo bym ci mniejszy jest.
Jo.
Wiesz, ile wrzuciłem? Dwie małe łyżeczki twoje. Powiedziałem, że więcej nie dam.
Starczyło. Uuu.
Chodź, bo mi się kurwa fajek pali, nie w chuja nie rób. Nie.
On jeszcze nie powiedział ostatniego słowa.
Mhm. Wiem. Świetniejsza by była zadowolona z Amura. Jak jej powie, że złapałem dwa, to nie uwierzy, nie?
Co jeszcze?
O, na wstecznym idzie.
Idzie.
Poddał się, no.
Wsteczny?
O. Idziesz do podbieraka? Idziesz? No, chyba jeszcze nie. Idzie już. No patrz, jeszcze nie.
Wiesz, co jest najgorsze?
Uuu.
Bogusia? Że już masz go przy podbieraku, mogłaś byś go wziąć, nie?
No.
No.
Się nie da, a za chwilę jest pyk i nie ma ryby.
No. Jak mu nie dasz odejść, to... Ale silne tu są ryby, nie?
Strasznie.
Czy to karp, czy to amur. No szczupak nie był silny. O, patrz.
Ja pierdolę.
O, chłopak se karkówkę ruszył.
Chyba palą ognisko, co?
Nie. Po samymi wędkami.
No tak to.
Tak wygląda stąd, no.
Jest mniejszy, ale waleczniejszy, nie?
No. No zobacz, nie. Także tak wygląda walka na korzeczniku, nawet z małymi amurami.
Jest. A nie. I co ty myślałeś?
Bo podbierak zobaczył.
<laughs>
Cwaniaczko z bąblem w nosie.
Ale ten już się za dolną zapiął ładnie. Czyli ten już celowo chwycił. O, o, o.
Opa. Hop, siup. Aha, już popłynęłeś, poczekaj. Już kurwa dopłynąłeś do celu.
<laughs>
Jesteś u rębaka.
Prowadził cię Krzysztof Hołowczyc. <laughs>
Rębak.
Jak głupa pali, patrz.
O, ten się. To jest najlepsze, nie? Zdechłem, zostaw mnie. <laughs> I amurzak siedzi. O, i 15 minut po wywiezieniu zestawu Krzysiu ma następnego amura.
Ten to jest w ogóle wyścigowy.
O!
Zaraz wam pokażemy.
Torpedę. <laughs> Tu musisz szybko robić zdjęcie. O, nie chce się pokazać.
Pokażę się. Bo ci zrobię psikusa i zostaniesz na ten.
O, i taka wyścigowa torpeda. O. <laughs> Krzysiu, co się stało?
Po twarzy gnojku mały.
O, i mamy.
Ach.
Uśmiech!
Udaje.
Głupa pali, nie?
No. Ole przyło.
Ja sobie nie rób już, ile można.
Krzysiu, jak się jesteś zadowolony z hat-tricka? <laughs> Krzysiu jego amury 3-0. <laughs> Zanim jeszcze pojedziemy, to wam pokażę, co tu się jeszcze zmieni. Jak będą wyglądały pomosty, bo to opowiem wam szczerze, zaczyna ładnie wyglądać i brawo za pomysłowość. Nie dość, że macie prąd i wodę, to jeszcze teraz macie pomost na każdym stanowisku i dodatkowo będziecie mieli taką ładną, zadaszoną wiatkę. Tu jest jeszcze w trakcie, ale fajnie wygląda. Także będzie dość komfortowo. Pomosty są duże, wygodne. Także myślę, że każdy się zmieści. Rozwija się łowisko, wam powiem, rozwija. Rybki fajne. Maluchy, znaczy maluchy, nie są olbrzymie, ale są diabelnie waleczne. Także zabawy z nimi jest co niemiara. No, także zapraszamy, zapraszamy, bardzo fajnie. W razie czego, gdyby chciał ktoś bardziej, że tak powiem, ekskluzywnie, to z drona będziecie widzieć stanowisko 14 lipowskie. Bardzo naprawdę ładne, fajne. I też można się wybrać fajnie, posiedzieć, nie? Jak faktycznie na 4 osoby rozbijecie sobie cenę, to też nie jest tragedia. Można sobie fajnie wypocząć. Także Robimy koniec korzecznika, nie? Szybkie pakowanie po 4 dobach.
Tak.
Zadowoleni. 14, 16 ryb.
16 ryb.
W sumie złapanych 4 doby, także.
4 doby. No, ze 20 brań wypracowanych, kilka spinek. No ale co powiedzieć.
Ale czas spędzony fajnie.
Tak jest, udało się.
Tam reszta ekipy.
Pakują się.
Pakują się, szykujemy się już pomału do wyjazdu, także myślę, że wyjazd opłacalnie. Woda fajna.
Przede wszystkim właściciel w porządku, także idzie się dogadać wszystko bez problemu.
Tak. Klimacik fajny. Także zapraszamy również. A z ryby zobaczycie sobie po drodze. Gdzieś tam przebitki ze zdjęć. Z nocnych brań słabo, bo to tak, tylko zdjęcia, więc wszystkie ryby sobie zobaczycie.
Tylko zdjęcia.
I trafił się, powiem wam, trafiły się i gratki, szczupaki.
Tak.
Trafiła się i gratka malutka, która ledwo kulkę zmieściła. Także wypad fajny. I do następnego. Ejo.